Cześć, witam Was na kanale Made for Fun i zapraszam Was dzisiaj na premierową prezentację nowego roweru ze stajni Marin, konkretniej model Alpine Trail E. Elektrycznie wspomagane wersje roweru Alpine Trail były dostępne już wcześniej, natomiast na rynek trafia właśnie nowa generacja tego modelu. Seria Alpine Trail E to w pełni zawieszone rowery elektryczne o dużym skoku i dużej mocy. Jest to sprzęt przeznaczony do jazdy w konkretnym terenie i praktycznie w każdych warunkach. Dawniej do wyboru były modele E1 i E2, natomiast wraz z premierą nowej generacji modelów wzrosła możliwość wyboru o podstawowy model oznaczony po prostu literą E. Rower, który tu widzicie, to właśnie najnowsza wersja Alpine Trail E. Zachowała ona wszystkie podstawowe cechy roweru jako sprzętu do zabawy w ostrym terenie, ale dzięki odpowiedniej specyfikacji wariant ten jest najtańszą opcją z całej rodziny elektrycznych Alpine Traili. Na pierwszy rzut oka rowery z nowej generacji nie różnią się konstrukcyjnie od poprzednich modeli, ponieważ zastosowano w nich tą samą ramę z niezmienioną geometrią i systemem zawieszenia. Dużą zmianą natomiast jest serce rowerów elektrycznych, czyli silnik. W podstawowych wersjach wyposażenia nowych wersji E i E1 zastosowano nowy silnik Shimano EP6, który parametrami pracy ma dorównywać dobrze znanemu silnikowi Shimano EP8. Jest to duży przeskok technologiczny w porównaniu do modelu Steps E7000 montowanego w Alpine Trail E1 poprzedniej generacji. Podstawowy model E wyposażony jest w baterię o pojemności 504 Wh, natomiast warianty E1 i E2 posiadają większe baterie o pojemności 630 Wh. Rama roweru oferuje łatwy system pozwalający w chwilę wypiąć i wpiąć baterię. Wszystkie wersje posiadają niewielkie manetki do sterowania trybami wspomagania oraz czytelne wyświetlacze umieszczone na kierownicy. Każdy model elektrycznego Alpine Traila oparty jest o taką samą aluminiową ramę, która oferuje 150 mm skoku tylnego zawieszenia i współpracuje z widelcami o skoku 160 mm. Niezależnie od rozmiaru każda wersja posiada tylne koło 27,5 i przednie 29 cali. Taka kombinacja, potocznie zwana muletem, poprawia zwinność, zwrotność roweru w terenie, ale jednocześnie zapewnia też dużą stabilność przy większych prędkościach. Dodając do tego progresywną geometrię Marina z nowoczesnymi kątami i niskim przekrokiem, otrzymujemy rower, który zgodnie z mottem Made for Fun zapewni nam doskonałą zabawę w terenie. Prezentowany tu rower Alpine Trail E jest to najbardziej budżetowa wersja. Posiada ona podstawowe komponenty, ale sensownie dobrane, także nie będą one nas ograniczać podczas nawet ostrej jazdy w terenie. Za amortyzację przedniego koła odpowiada amortyzator X-Fusion Trace 36RC o skoku 160 mm, Damper to powietrzny X-Fusion O2 Pro RXC, który oferuje 150 mm skoku. Obydwa amortyzatory posiadają regulację twardości, odbicia oraz kompresji, aby dopasować pracę zawieszenia do swoich potrzeb. Elektrycznym sercem Alpine Traila E jest nowy silnik Shimano Steps EP6, który zapewni wsparcie mocą 250 W i momentem obrotowym do 85 Nm. Bateria w tym modelu posiada pojemność 504 Wh. Na kierownicy znajduje się manetka do obsługi trybów pracy silnika oraz czytelny wyświetlacz Shimano, który pokaże podstawowe parametry jazdy. Za zmianę przełożeń odpowiada 10-rzędowy napęd klasy Shimano Deore, dedykowany do rowerów ze wspomaganiem. Tylna przerzutka posiada sprzęgło, które utrzyma łańcuch na miejscu podczas jazdy nawet w ostrym terenie. Za hamowanie odpowiedzialne są czterotłoczkowe hamulce Shimano MT420, standardowo wyposażone w metaliczne klocki hamulcowe i duże 203 mm tarcze. Koła zbudowane są na piastach Shimano i wzmocnionych obręczach Marina. Tylna opona to Maxxis DHR2 o rozmiarze 27,5 na 2,8, która zapewni dobrą trakcję zarówno przy podjazdach, jak i zjazdach. Z przodu znajduje się natomiast Maxxis Assegai 29 cali na 2,5 w miękkiej mieszance Max Grip. Taki zestaw jest optymalnym wyborem, jeśli chodzi o jazdę w terenie i ciekawy jest fakt, że trafił on już do podstawowej wersji roweru. Miłym akcentem jest również sztyca Trans X o skoku 170 mm, oferowana już w rowerze rozmiaru M. Tak skonfigurowany sprzęt waży około 24,5 kg, a więc mieści się w typowym zakresie wagi dla elektrycznych fuli o dużej mocy i o dużym skoku. Marin Alpine Trail E kosztuje w tym momencie niecałe 23 tysiące złotych. Jego pełną specyfikację, geometrię i wszystkie możliwe szczegóły znajdziecie już na stronie marinbikes.pl. Dostępność tego i innych modeli rowerów Marin u dealerów w całym kraju możecie sprawdzić na stronie importera motorland.pl w zakładce Dostępność w sieci. To jeszcze nie jest koniec nowości na ten rok w kwestii rowerów elektrycznych, jeśli chodzi o ofertę Marina. Warto więc śledzić bacznie nasze social media. Zachęcam też do subskrypcji naszego kanału, ponieważ stopniowo będą się tu pojawiać kolejne modele nowych rowerów firmy Marin. Jeśli chcielibyście zobaczyć prezentację któregoś roweru z nowej kolekcji Marina, to dajcie znać w komentarzach, a my postaramy się go Wam pokazać. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach.